Taka średnia, także bardzo dobra będzie. No włosik już mamy. W ten sposób będzie wyglądać. Paciarę, zanętę damy na metodę. Nie używam tych foremek. Nie ma to jak ręką. No. I taki zestawik poleci do wody. I widzimy się przy branku jakimś. Siedzi, siedzi, siedzi. O, będzie ładna ryba. Mamy chyba ładną rybę na fasolę. No, chyba będzie ładna ryba. Albo mi się wydaje. I na fasolę. Branie było takie sobie, delikatne. Także mam, widzowie, pomysł. Piszcie w komentarzach, na jaką przynętę mam spróbować łowić i będę wybierał co tydzień jeden komentarz z Was i na tą przynętę będę próbował łowić. Co wy na to? Dobry pomysł? Fajna rybka chyba będzie. Fasolka się sprawdziła. Nie wiem, czy będzie trzeba ten duży podbierak, czy mały. Zaraz sprawdzimy wszystko. Na pewno ponad 50 cm powinien mieć. Żeby tylko się nie zerwała. Albo się wydaje tylko duża. W każdym razie fajna rybcia. Pokaż się przynajmniej, żebym mógł zobaczyć, co to za ryba. Już nie czekałem, bo takie delikatne brania były, że chyba będzie ładna ryba. No nie jest taki fest, ale chyba 5 kilo powinien mieć karpicho. Nie będziemy tego dużego podbieraka brać. Ale fajnie, fajnie. Fasolka się sprawdziła. Miałem już sporo takich brań, ale nie zacinałem.
Nie jest to olbrzym. Może. Nie, jest trochę. 5 kilo ma na pewno. Ale zabawa. <laughs> Niesamowite. To jest przeżycie. Jak testujesz fajną, nową przynętę, którą jeszcze nie łowiłem tutaj. I trafił się piękny karpicho. Pewnie to widzicie. Chyba go zważy. <laughs> Chyba go zważę. Haki bezzadziorowe, więc trzeba delikatnie ciągnąć. Mamy go. Uuu, fajny, fajny. Ja pierdziu.
Ale karpicho.
Chyba ma więcej jak 5 kilo. Odczepimy. Dobra. Dobra, zważymy go tak na szybko. O. Podbierak nie wiem ile ma, ale 7 kilo. No to z podbierakiem. A bez podbieraka pewnie będzie miał 6 ponad kilo. Chodź tu malutki. Pokaż się tu. Ale napchany. Czekaj, czekaj. Bo chcę widzom pokazać ciebie, jaki piękny jesteś. No. Papa.